Cześć, cześć kochani, z tej strony Adi i witam Was w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. A dzisiaj yy, dam Wam trzy porady na to, jak dobierać yy, zestawy do jazdy, <laughs> jakby w sensie ciuchy i sprzęt, żeby to ładnie wyglądało. Ładnie wyglądało i działało. No dobrze, no i już bez zbędnego, bez, bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Ja już jestem u siebie w stajni, przy swoim konisiu, który będzie dzisiaj naszym modelem. Wchodzimy sobie do szafy. Nie zwracajcie uwagi na ten strasznie zabałaganiony inwentarz. Yy, Okej. Yy, tutaj mam nasze atrybuty. <laughs> Okej. No i porada pierwsza. Styl. Trzeba znaleźć swój styl, w którym będziemy dzisiaj jeździć. Czyli robimy tak, że ubierzemy takie ładne, piękne, yy, wytworne, średniowieczne ogłowie. Yy, chwilka, o, tak sobie zrobimy, że ubierzemy sobie takie ogłowie. Do tego ogłowia jeszcze westernowe siodło i jeszcze taki ujeżdżeniowy czaprak. Nie, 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 nie. To do siebie zupełnie nie pasuje. Jak mamy yy, ujeżdżeniowe ogłowie, to też ujeżdżeniowe siodło, wtedy też ujeżdżeniowy czaprak, żeby za bardzo nie kręcić tutaj. Ok, porada druga. Nie za dużo, nie za dużo, głównie tutaj mam na myśli kolorów. Yy, czyli na przykład jak mamy różowo, takie fioletowo-czarne ogłowie, to do tego nie możemy ubrać jeszcze niebieskiego siodła, yy, opa, niebieskiego siodła i jeszcze takich pięknych czerwono-czarnych owijaków. Nie, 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 nie. Jakby nie zwracajcie uwagi, że nie dobrałam do tego zestawu czapraka, ale jakby to jest tylko takie prezentowanie, więc nie za dużo kolorów. Kolory tak maks dwa, że na przykład powiedzmy jeden kolor na siodło i ogłowie, jeden na czaprak i owijki. To jest taki mój sposób. Ewentualnie może dać jakiś trzeci kolor, że jakiś, nie wiem, jak na siodle i na ogłowiu jest jeszcze jakiś jednym delikatnym kolorem albo innym odcieniem koloru, to już w ogóle fajnie. Yy, jakiś ozdobnik, paseczek, ale nie, nie za dużo. Dwa kolory to według mnie jest taka optymalna ilość. Trzy to już jest takie maksimum, bo tutaj na przykład mam takie siodło, które ma trzy kolory, jest zielony, brązowy i elementy takie różowe, coś tam takiego. W sumie to jest więcej kolorów, ale to i tak dobrze wygląda, prawda? Więc no.
Nie za dużo kolorów, nie przesadzamy, właśnie jak już powiedziałam. Dwa kolory to jest taka optymalna ilość. I porada numer trzy. Statystyki. Zwracaj uwagę na statystyki, jaki ma sprzęt, który ubierasz. Czyli mam tutaj takie ogłowie, brązowe ogłowie yy, i się zastanawiam. Patrzę sobie, aha, chwila, o, to ogłowie ma tylko posłuszeństwo plus jeden, jak widzicie. A tutaj mam ogłowie, też sobie brązowe, całkiem spoko też jest, a z kolei ma bardzo dobrze, bardzo dobre statystyki. Jak widzicie, co prawda nie ma nic do, do posłuszeństwa, za to ma do szybkości, a moim zdaniem szybkość jest najważniejsza. Więc no spoko. Yy, czyli jak mamy dwa brązowe ogłowie, to wybieramy to z lepszymi statystykami. Okej. I to wszystko. Taki króciutki filmik na szybko. No i AddCorn odmeldowuje się. Cześć!